Siema, z tej strony Lisa, to jest kolejny odcinek z... Jest. Ostatnia jesień. Dzień 13. Wszystko działa. Ja sobie pićko otwieram. Dobra. Mam ochotę na coś słodkiego. <laughs> Dobra, dawaj. Pamiętaj, że podpisywanie każdego prawa prędzej czy później będzie miało nieprzewidywalne konsekwencje. O ty gnoju. Tak sobie to rozgrywacie. Dobra. Jeden bezdomny. A czemu tak? Czemu ty jesteś bezdomny? Inżynier? Aha. Już nie jest bezdomny. Zajebiście. Dobra. Co my mamy w ogóle zrobić? Budowa generatora, podsumowanie. Spóźnimy się o około 2 dni. Bezpieczne, niezdrowo, szkodliwe, niebezpieczne, śmiertelnie niebezpieczne. Potrzebujemy więcej robotników, panie. Nie wiem, co mam zrobić. Czekaj, wyprodukować 8 profili, czyli tego. Ua. Potrzebujemy więcej drewna, panie. Konstrukcja szybu generatora. Ale żeby postawić konstrukcję szybu generatora, potrzebujemy no właśnie 8. Rdzenie parowe. Ja pierniczę, potrzebujemy więcej ludzi. Motywacja spada, ja piernicz.
Good morning, people.
Masakra.
Time to get busy.
Dobra. O, będziemy mieli dodatkowo 10 pracowników. Zagubione skrzynie. Dobra. A za 2 godziny będą ludzie. O, chorzy będą leczeni szybciej. Konstrukcja ochronna. Fabryka maszyn. Pozwala zbudować wymienniki pary niezbędne do budowy generatora. No raczej tak. Raczej tak, no. Okej, mamy ludzi. Jak najwięcej. Poszukiwany, o proszę. Szefie Manche... coś tam. Manchesterska, whatever. Policja przysłała wstrząsający list. Okazuje się, że jeden z naszych inżynierów jest podejrzany o popełnienie makabrycznych morderstw. Policja chce go przesłuchać, więc prosi, żebyśmy wysłali go z powrotem pierwszym statkiem. Mężczyzna oczywiście twierdzi, że jest niewinny. Co powinniśmy zrobić? Strasznie nie... Ajajaj. Ajajaj. No dobra, trudno. Nagle mamy dwóch bezdomnych znowu. Ja pierniczę z tymi bezdomnymi. Ach. Niech oni się budują wokół tego kościoła. Dobra. Dawajcie, dawajcie.
Znowu kwestia bezpieczeństwa. Szefie, kilka osób zachorowało od dziwnych oparów wydobywających się z szybu. Mogło być gorzej. Jedna z nich zemdlała i spadła z rusztowania. Nie możemy już lekceważyć tych zagrożeń dla zdrowia. O teraz poziom bezpieczeństwa we wszystkich miejscach pracy no, będzie monitorowany. To już było. To już było. To już było. Coś mi się cofnęło w czasie. Krótsze zmiany, ambulatorium. Aha. Leczy ciężko chorych do poziomu chorzy przy użyciu silnych lekarstw chemicznych. Może mieć skutki uboczne. Okej. Procedury bezpieczeństwa. No to ostatnio żeśmy to wzięli.
Listen, everybody.
Nie no, coś się cofnęło bez kitu.
New regulation. Shift's over. Stow your tools.
No to dziwne. Czekaj, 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 zatrzymaj, bo... Okej. Gdzie to się ten, żeby... O właśnie, no. Koszt 2, ale czego? Nie wiem. Dobra, nieważne. Okej. Okej. Oczekuję. Okej, no już. Komponenty stalowe i wymienniki pary. Świetnie. Aha, czyli to jest to co ostatnio było. Okej. Z tymi zgubionymi skrzyniami. Ślady prowadzą w stronę kilku ciężkich ciągników stojących w oddali. No to może być ciekawe. Co tam się dzieje takiego? Czyli ewidentnie mi się gra nie zapisała. No cóż, trudno się mówi. Trudno się mówi, idzie się dalej czy coś. Zwiastuny śmierci. Aha, czyli to znowu o tych, no, sowach. Okej.
Jeśli w ogóle jeszcze nie widzieliście poprzednich odcinków, to polecam sprawdzić.
Shake a leg, the shift's on.
Jakby co. Okej. Ja bym też wentylator... Chociaż konstrukcje ochronne może być też w sumie. No, niech będą. To też zwiększy bezpieczeństwo, jakby nie było. Więc why not? Fabryka maszyn. Czy ja chcę to teraz budować? No w sumie prędzej czy później będziemy musieli, więc... Dobra. To wasze? O! A tego jeszcze nie było. Wygląda na to, że konwój zmierza do Winterhome. To długa droga. Transportują w nim części konieczne do prawidłowego działania tamtejszego generatora. Zdaje się, że po drodze zgubili kilka skrzyń. Bez nich budowa generatora może okazać się niemożliwa. Wiecie co? Będę samolubny, bo czuję, że znienawidzą mnie pewnie, ale potrzebuję tego. Potrzebuję tego bardzo, bo ja jestem dupa w tej grze trochę <laughs> jednak, jakby nie było. Więc
Shift's over. Stow your tools.
mi się to jednak przyda. Mamy więcej ludzi. Super. Tutaj możemy już zatrudnić, żeby robili te... O, proszę bardzo. Mamy znowu bezdomnych, świetnie. O, jest konstrukcja szybu, super. Aha, i tu jeszcze o, damn it. Dobra. To będziecie mieli system dwuzmianowy teraz.
New company rules are in place.
A, system dwuzmianowy. I... Czekaj, czekaj, czekaj. O, namiot. O, właśnie. Tego szukam. Okej. Oj, jak motywacja spadła. Czekaj, trzeba...
Sun's up. Get to work.
Trzeba... Aha, efekty pasywne. A to tutaj, o. O, właśnie. Ja o tym zapominam, muszę to w ogóle zrobić robić częściej te wieczorne nabożeństwa. Dobra. Potrzebujemy więcej ludzi, panie.
Quitting time. Take a breather.
O, nie mamy surowej żywności w ogóle. To też jest ciekawe. Czekaj, nie kostnica. Tartak.
Zamknięty. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie są w ogóle odpolowanie ci? O, kwatera. Aha, kwatera poszukiwaczy. Oni poszukują. A gdzie byli ci, co kłusownicy, co ten przełęcz, okej. Co polują na jedzenie? Nie mamy takich? A ile mało? Dobra, trzeba coś robić, bo jednak myślę, że łaźnię zrobimy. Mamy łaźnię? Nie mamy łaźni? To macie łaźnię. Dobra, nieważne. Nie no. Kurde, przyda się jakaś, ale mam kuchnię, kwatera poszukiwaczy.
Get on up. Work's not gonna wait.
Aha, czyli... No dobra, okej. To nie ma sprawy. Sprawy pracy, co dalej? Co to jest? Aha. Koordynując pracę między obiema zmianami możemy zmniejszyć czas przestoju i zredukować zatrudnienie o 25%. System dwuzmianowy będzie wymagał o 25% mniej pracowników. O! Będzie powodował większe niezadowolenie. No, trudno.
Attention!
O wow, ale dużo niezadowolenia.
Regulations change.
Wow. Niesamowite. Zmartwiony ojciec. Szefie, robotnik otrzymał list od żony, która informuje, że jedna z jego córek jest ciężko chora. Tego rodzaju ponure wieści mogą wpłynąć na morale naszych ludzi. Czy powinniśmy zmienić fragment dotyczący chorej córki? Nie cenzurujmy. Nie. No to by było po prostu... To by był dick move, moim zdaniem. Po prostu. Ostatnie ostrzeżenie. What? Nie udało ci się ukończyć etapu. Co? Ze względu na wysoki poziom trudności zadania... Aha, czas się kończy. Zarząd postanowił dać ci jeszcze jedną szansę. Będziesz jednak musiał dotrzymać wszystkich terminów w przyszłości, nawet jeśli najmniejsze spóźnienie będzie skutkowało twoim zwolnieniem. Ajajaj. Ajajaj. Jak ja nie mam ludzi. Nie mam ludzi. O. Shit. Czekaj, bo stado... Rośliny. Potrzebujemy jedzenia w ogóle.
Niech oni może się tam wrócą, żeby trochę pożywienia zdobyć, bo nam się w końcu skończy surowa żywność.
The shift's over. Time to grab a bite.
Dobra. Sorry, ale musicie pracować te 24. Niestety. Bo takie są procedury. Niestety. Okej. Załóż obóz i niech nam trochę jedzenia wyprodukują, że tak powiem. Więcej ludzi. Czekaj, czekaj. Co się dzieje? Niski poziom motywacji. Szefie, ludziom brakuje motywacji do solidnej pracy. W efekcie wszystkie miejsca pracy spadają wydajność. Musimy jakoś zaradzić. Krótsze zmiany. Korzyści z dłuższych zmian. Fuck. W wszystkich miejscach spadnie ryzyko wypadków. Aha. No dobra. To na razie krótsze zmiany zrobimy, bo potrzebujemy większą motywację.
Listen, everybody.
Przede wszystkim.
New regulations.
Co jeszcze? Kolejną kaplicę może zbudujemy. Zawsze coś.
Rise and shine. We've got work to do.
Okej. Okej. Rozpaczony ojciec. Szefie, rozpaczony ojciec chorej dziewczynki chce z tobą porozmawiać. Błaga, byś pozwolił mu wrócić do domu. Wiem, że to oznacza utratę pracy, ale coś wykombinuję. Rodzina mnie potrzebuje, szefie. Proszę, pozwól mi do nich wrócić. Tak.
No, jednego robotnika stracimy. No jakby no, jeden robotnik to jest jak nic prawie. O wow, 7... Wow, ile ludzi potrzebujemy. O kurde, toksyczne gazy. Szefie, mamy problem. Wykryliśmy niebezpieczne stężenie toksycznych gazów na całym placu budowy. Wdychanie ich spowoduje choroby, ale nie ma innego wyjścia. Nie możemy przerwać pracy. Gazy wydobywają się z podziemnego źródła energii, a ich poziom toksyczności stale się zmienia. Będziemy go sprawdzać i powiadomimy cię o wszelkich zmianach z 24-godzinnym wyprzedzeniem. Okej, to my mamy przecież... Czekaj, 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 czekaj. Nie, nie mamy. Czy mamy? Nie mamy. Fuck. O, ten, o właśnie, tą wentylatornię całą chciałem zrobić.
Shift's over. Stow your tools.
Aj, aj, aj. Not good, not good. Czemu to... Czemu nie działa? Nie udało się uruchomić obiektu, wymaga... <gasps> O mój Boże! No to fest. Ja piernicz. Czyli te łaźnie tak sobie stoją i są po prostu useless. Super. Więcej robotników.
Shake a leg. The shift's on.
A, dobra, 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 dobra. Możemy nowe prawo podpisać. Co to jest? Miejsca pracy będą o 10% wydajniejsze w trakcie krótszych zmian. O! Wprowadzenie krótszych zmian będzie powodować nieduże niezadowolenie. Niezadowolenie znacznie wzrośnie. No, to jeszcze tam. Luj.
New company rules are in place.
Gorzej z motywacją jest, więc to nie jest aż tak źle jeszcze. Namioty. Dobra. Opracowano, dobra, to możemy zrobić. Chyba. Możemy. Super.
Get some rest, people.
I możemy zrobić nowy ten. Wozy poszukiwaczy, co to jest? Dzięki wykorzystaniu nowych, lżejszych wozów poszukiwaczy możemy poruszać się o 50% szybciej. Porty backi. Albo więcej poszukiwaczy. Chyba więcej poszukiwaczy bym wolał. Na razie. O! O! O w dupę! Aha, myślałem, że wszyscy zginęli. <laughs> Oczywiście sobie zrobię screena na miniaturkę. Ale to dupło, ja pierdziule. Okej. Wracając. Szefie, w wyniku eksplozji, do której doszło w fundamentach generatora, zawalił się tunel. Kilku robotników zostało uwięzionych. Niestety nie możemy do nich wysłać ekipy ratunkowej, bo po prostu jej nie mamy. <laughs> Ze względu na niski priorytet, jaki nadaliśmy bezpieczeństwu pracy w obrębie szybu, pracownikom brakuje odpowiedniego przeszkolenia. Fuck. Wysadźmy z... O, wow. Uwięzieni robotnicy przeżyją, budowa zostanie opóźniona o 40%. Spróbujemy wysadzić. O, jak niezadowolenie poszło. Ja piernicz. Jesteśmy w dupie. Generalnie. O, jeszcze strajk. No tak, super. Jeden z robotników wchodzi na przewróconą taczkę i krzyczy do pozostałych. Ocaliliśmy naszych przyjaciół, jasne, tym razem, ale dopóki terminy będą dla nas ważniejsze niż życie, do... Przecież wysadziłem ten, żeby... Oh. Dopóty nie będziemy dochodziło do takich katastrof. Kto będzie teraz harował jak wół, żeby naprawić szkody? Ilu z nas nie wróci do domu w jednym kawałku? Aha. Super.
Dobra, niech będzie wolna reszta dnia. Strajk zakończony, dobra. O! Na kim powinniśmy się opierać? Na inżynierach czy na robotnikach? O kurde. Zakończył się pierwszy strajk, na pewno nie ostatni. Musimy się zająć sprawami pracowników, jeśli chcemy zbudować generator na czas. Robotnicy chcieliby, żeby ich słuchano i brano ich zdanie pod uwagę przy podejmowaniu decyzji, a inżynierowie obiecują ci lepsze wyniki, jeśli zaufasz ich zdolnościom. Czy dasz większą władzę robotnikom i założysz związek zawodowy, czy wzmocnisz pozycję inżynierów i wybudujesz Dobra. Nie no, potrzebuję inżynierów, sorry, wybaczcie, ale...
Attention, regulations change.
No. Okej. O, niezadowolenie spadło. To git. Dobra. Chociaż tyle. Dlaczego my dalej nie mamy węgla? Przepraszam bardzo. Aha, jest zamknięty o tej porze. Ech. Oj. O! Obecny poziom toksyczności. O matko. Aha, dobra. Czekamy. Aha. O. Możemy jeszcze... Nie, nie możemy jednak. Dobra, mniejsza. Obiecany odpoczynek, szefie. Ludzie narzekają na to, że zostało jeszcze wprowadzone prawo krótsze zmiany. Że nie zostało. Jak nie zostało? Które jak podpisałeś jakiś czas temu. Co? Słyszałem już w życiu wiele obietnic, nie ma żadnych... Co? Mówi stary spawacz, gimnazjista kiwa głową i dodaje, jeśli szef liczy na to, że zapomnimy, co powiedział, to się rozczaruje i trudno utrzymać motywację, gdy ludzie czują, że zostali oszukani. Oh fuck. Oh fuck. To chyba sprawka inżynierów, prawda? Pewnie tak. Zbudowałem w końcu ten kościół? Tą kaplicę tutaj. Tu jest. Aha, jeszcze nie mogę. No dobra. A pub?
No pub sobie jest po prostu. Okej. No dobra. No dobra. Dobra, no to trzeba już przyrządy kreślarskie. Aha, no tak. Nie mam jak. Teraz poszukiwacze kolejna. Nie działa. Czemu nie działasz?
Shift is over. Please stow your tools.
Ten obiekt dostarcza świeże powietrze na całym budynku. Ale nie działasz, bo potrzebujesz też węgla. No tak, oczywiście. To wiesz co? Też zmienimy. Zbyt mało łóżek dla chorych. Dobra, niech będzie nowa lecznica. Ech, jaj. Czekaj, coś tam fabryk też potrzebuję tego. Generator. A stali potrzebuję. Piernicze, wszystkiego potrzebuję. No nie, no, to jest dramat. Trudna ta gra, ja pierniczę. Okej. Następny etap. A co, czemu to nie jest ten? Huch? Nie, to chyba nie to się ulepszyło. Aha, rzeczywiście. Zamontuj zawory. Aha, bo oni już to zbudowali. O to chodzi, dobra. Kurde, ja już się gubię w tym, co robię. Dobra, to może już na tym na razie zakończmy odcinek. Jest dość intensywnie. Tylko jeszcze zobaczę, o co tu chodzi. Porzucony plac budowy. Udało ci się ukończyć pierwszy etap. Postaraj się dotrzymać terminów. Tymczasem w wyniku cięcia kosztów i tragicznych wypadków postanowiono zamknąć plac budowy numer 107. Jeśli możesz, wyślij tam poszukiwaczy, załączymy współrzędne i zabierzemy tyle materiałów, ile się da. Będziemy mieć zdecydowanie za mało generatorów, by ewakuować wszystkich, jeśli dojdzie do najgorszego. Twoje zadanie jest teraz ważniejsze. Dobrze. Więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on się spodobał i że słyszymy oraz widzimy się w kolejnej. To by było na tyle. Na razie. No i cześć.